Soniu? Co, Soniu? Co? Soniu? Siema, z tej strony Sołtys Lubelski. A w dzisiejszym odcinku króliczek Sonia. Tak, to jest samica, ale za miesiąc gdzieś będzie i samiec. Co, Soniu? Zaraz ci coś przyniosę jeść, tak. Soniu. Soniu, co? Co, Soniu? O, uważaj, Soniu, bo tam ci ucho w tym jest. Aj, Soń, piękny, piękny króliczek po prostu jest. Co, Soniu? No co? Co, Soniu? Z Łosic przywieźliśmy ją. Tak, na rynku kupiliśmy. Co, Soniu? Soniu, no co? Co, Soniu? Dobra. Dzisiaj taki piękny odcinek. Sonia, bardzo fajny króliczek. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i do zobaczenia. Co? Co, Soniu? No co? Zaraz ci dam już, już idę jeść ci dam.